Cześć, czołem piwomaniacy. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z serii
Kącik abstynenta.
Czyli to jest seria, w której nie piję alkoholu. Dziwne, ale możliwe. Co my tu mamy? Kwas chlebowy, biały, prosto z wschodniej granicy. A co ciekawe, producentem jest Carlsberg Ukraina. Składniki: woda, syrop glukozowo-fruktozowy lub cukier, słód jęczmienny jasny, słód pszeniczny, jęczmień oraz drożdże. To jeszcze w gwoli ścisłości, to się nazywa kpak i jest original. Otwieramy. W zapachu maślanie, trochę tofi i wyczuwa się taki zapach specyficzny dla kwasów chlebowych. No to lejemy. Oh my god! Białe jak oranżada. Tu w zapachu natomiast bardzo mocno pszenicznie. Bułka pszeniczna, bym powiedział. Nawet piwa bezalkoholowe tak nie pachną. Zwykły kwas chlebowy też tak nie pachnie. No bym powiedział, że to jest po prostu taka zmielona bułka pszenna. No to pijemy. Pierwsze skojarzenie z takim słodkim, oranżadowym klimatem, a później pojawia się chleb, czyli takie połączenie oranżady oraz chleba pszenicznego. Może delikatnie cytrynowe nuty się pojawiają. Czy to jest złe, czy to jest dobre? Ciężko mi to oceniać. Ja to wypiję. Dla mnie to jest za słodkie, ale bynajmniej się nauczyłem czegoś nowego. Biały kwas chlebowy.